Słuchajcie, dzisiaj jest, jak zwykle nie pamiętam, trzydziestego marca, jest przepiękna pogoda w cieniu dziewiętnaście stopni. Z moim kochanym synem pojechaliśmy na fantastyczną wycieczkę rowerową, a teraz będziemy robić coś, czego się trochę nie spodziewałam. <laughs> Przyznam szczerze. W związku z tym, że szklarnię będziemy mieli właściwie lada dzień. Właściwie to już ją mamy, ale jeszcze nie jest skręcona, więc film o skręcaniu szklarni pojawi się, jak ją skręcimy, a myślę, że zajmie nam to trochę czasu, bo po prostu mamy problem z czasem. W związku z tym, że mm, jeszcze może minąć trochę czasu, a roślinki, które są w domu, zaczynają mi się bardzo wyciągać, postanowiliśmy kupić dodatkowy inspekt, mały taki, i po prostu te sadzoneczki na razie wsadzę do tego inspektu, a on mi się i tak przyda, więc będę go miała na przyszłość. Pokażę Wam, jak on wygląda. To jest inspekt z poliwęglanu. Myślę, że najfajniejsze jest to, że mogę go składać. Moje dziecko mi pomoże przy tym.
Mama.
Nie wiem, co z tego wyjdzie. Ok, wygląda to tak. Jest sześć takich szybek i tutaj jest taki plastikowy, co? Plastikowe elementy, które się składa. Tu jest instrukcja i zaraz będziemy działać. Kuba, co ty tu widzisz? Powiedz mi, co to tu jest? Masz.
Um,
No, mów do mikrofonu. Co tam widzisz? Fajnie. Co, co, co to jest? Powiedz mi tutaj.
ja idę szybki.
No.
Palat myję. A palat tak na dworze.
Co jest? Mhm, dobra, no a to, a to co to jest?
Koło takie elementy.
<laughs> Elementy plastikowe. I co z tego będzie, powiedz mi?
Um, Klajna.
Jaka szklarnia? Mała czy duża?
Mała.
Mhm.
Hmm.
Wiesz, wiesz jak się nazywa taka mała szklarnia?
Nie.
Inspekt.
Mm, tak.
Tak, to będzie inspekt, tak?
Mhm.
Super.
Ale więc robimy taką klanię.
Ale co? Mhm.
Ja.
Mhm.
Do kręcania małe. Dla niej to jest lubąkę.
Generalnie składanie takiej szklarni to naprawdę prosta sprawa. Są cztery szybki, które łączy się za pomocą takich plastikowych elementów. I do tego mamy taką aluminiową listewkę, którą nasuwa się po prostu na te szybki.
Taka chepka.
Następnie od góry zakłada się kolejne plastikowe elementy, które tak klikają i wtedy wiadomo, że wlazły. Później przykręca się to śrubkami. Natomiast jeżeli chodzi o przykrycie całości, czyli o pokrywę, to ona montowana jest na takiej gumce i o dziwo całkiem nieźle się to trzyma. Monsterem twojego życia jestem?
Ja lub taki domek?
Ha! To ma być z drugiej strony.
Ha.
Brawo ja. Oczywiście musiałam wszystko obrócić, więc tak naprawdę zacząć od nowa.
Ha.
Masz coś do powiedzenia, synu?
Nie. Tylko idzie dla kali kibelek, idzie ko somor na.
Te święta czy się wyrobię później, nie wiem.
Idzie na nogę malą. Ten kibelek, kala, szary i mama pracuje, potem mama mama robi szklanie.
Pranie robię?
Szklanie.
A, przepraszam.
Tylko to mogę, to mogę. Jak nie mogę, to nie mogę. Tam ja mama, tu jestem ja. Ja idę, tylko to mogę. No, tu jest moja jedzenie to. Um, także tu jest tata. Tu.
Ale spryciarz. A mama gdzie?
Tu.
Tu jest mama.
Tam jest tata. No, mama tam robi.
Tu u babci na osiedlu pojeździ. To nie kładziesz tej...
To wchodź. Tylko nie trzymaj się za to. Właśnie zmieścisz.
I będą rosły pomidorki.
Zrobiłam i teraz Wam szybciutko powiem coś na temat tego inspektu. Pierwsza rzecz to wielkość. Jeżeli nie macie szklarni, to na sam początek myślę, że w zupełności będzie wystarczający. Zmieściło mi się tutaj bardzo dużo sadzonek, ja ich mam coraz więcej w domu, więc, więc generalnie jestem przeszczęśliwa, że się tego pozbyłam z domu, bo była masakra, w sensie, wiecie, bałagan wszędzie. U nas w domu jest bardzo ciemno, znaczy bardzo, no nie jest bardzo ciemno, ale mamy okna głównie na wschód. Na stronie południowej mamy właściwie dwa okna, z czego jedno jest zadaszone, bo to jest okno od tarasu i mamy okna dachowe. Natomiast jeżeli chodzi o takie okna z parapetami, no to niestety na południowej stronie mamy tylko jedno, jest to małe okienko w łazience. To znaczy mamy jeszcze dwa takie malutkie na schodach i w schowku takim pod schodami, ale one są tak małe, że tam praktycznie nic nie wejdzie. Poza tym te pomieszczenia, to znaczy na przykład schowek jest tak maleńki, że tam jest po prostu i tak ciemno. Natomiast wszystkie inne okna są po prostu na różne inne strony. Na przykład od strony wschodniej mam dużo okien, ale tam jest w ogóle ciemno. Znaczy ciemno, no w pomieszczeniu nie jest ciemno, ale jest za ciemno dla tych wszystkich roślin, więc, więc jestem przeszczęśliwa, że kupiliśmy ten inspekcik. Mimo tego, że będziemy mieli szklarnię lada dzień dosłownie, to uważam, że ten inspekt to była naprawdę dobra inwestycja. On kosztował nas chyba sto trzydzieści złotych. Wiem, że mi się przyda na sto procent, bo wiem, że nawet jeżeli będziemy mieli szklarnię tam, gdzie będziemy mieli, to będę sobie już mogła masę rzeczy przygotowywać pod, szkla-, po, po, pod sadzenie czy cokolwiek, a sporo sadzonek będę mogła mieć tutaj, chociaż to się okaże potem w przyszłości. Natomiast jeżeli nie macie szklarni, to taki inspekcik to jest naprawdę, myślę, świetna sprawa i naprawdę dosyć dużo się w nim mieści. No więc wygląda on w ten sposób przed, przed zamknięciem. Jak widzicie, wsadziłam już, już sobie wszystkie sadzonki. Na spód położyłam sobie karton, ponieważ tak sobie pomyślałam, że może będzie im trochę cieplej. Nie wiem, nie wiem, tak jakoś mi przyszło do głowy. Najładniejsze sadzonki to są te i to jest moja szałwia, która przepięknie mi urosła. Groszek pachnący wygląda paskudnie, jest po prostu powyciągany w każdą możliwą stronę, ale jest mi go tak szkoda wyrzucać, że stwierdziłam, że spróbuję, a wysiałam sobie już inne nasionka, które jak mi tylko wykiełkują, od razu wsadzam tu. Więc mam nadzieję, że tym razem mi wyjdą. Kalafiory, jakieś tam brokuły, tam są pory. No zobaczymy, mam nadzieję, że to wszystko zacznie rosnąć tak, jak powinno w tej chwili, bo no tylko ta szałwia wygląda fajnie. Natomiast wracając do samego inspektu, to jest on, jak widzieliście, mega prosty w złożeniu, bo to jest po prostu dosłownie dziesięć minut i jest gotowy. Tutaj w, w rogach są takie szpile, które się wbija do ziemi, żeby on się trzymał. No i teraz jak się chce go zamknąć, to po prostu się go zamyka w ten sposób. Dobra, muszę użyć dwóch rąk. Okej, udało się. Generalnie robi się to bardzo prosto oczywiście, tylko dwoma rękoma. Oczywiście ma jeszcze możliwość oparcia, tak żeby ten inspekcik był otwarty, jak będą mocne upały. No, no i tak to wygląda, słuchajcie.
Przy, przy tych drzwiczkach on ma takie uszczelki, więc tam powinno być rzeczywiście ciepło w środku. Myślę, że kupię jakiś termometr, żeby sprawdzać, jaka tam jest temperatura w ciągu dnia. No i zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, myślę, że jeżeli nie macie szklarni, to naprawdę pomyślcie o czymś takim. To nie jest duży koszt. Możecie to sobie ustawić gdziekolwiek. Ja, to, ja go ustawiłam na stronie południowej, więc będzie tutaj najcieplej. Także mam nadzieję, że te roślinki nam w końcu odbiją. Polecam serdecznie inspekty, które w tej chwili robią naprawdę fajne, nie są drogie i przy okazji nawet całkiem nieźle wyglądają. Dzisiaj jest trzydziestego pierwszego marca. Wczoraj postawiłam nasz inspekt i niestety doprowadziłam do małej katastrofy, ponieważ zapomniałam go otworzyć. Niektóre roślinki mi się ugotowały i są to głównie kalafiory, tam brokuły i seler, z którego się bardzo, bardzo cieszyłam, a niestety raczej nic już z niego nie będzie. Na szczęście widzę, że podniosła mi się szałwia, która też już średnio wyglądała. Groszki pachnące wyglądają tak, więc w ogóle porażka totalna, ale tu mam wysiane nowe, więc mam nadzieję, że z nich coś będzie, tym bardziej, że będą już na zewnątrz, więc powinny lepiej urosnąć. Yy, także słuchajcie, tak to wygląda. Trochę lipa. Nie wiem, co będzie z porem jeszcze tutaj.
Ten rzeźnik ugotował rośliny!
Pamiętajcie, żeby otwierać inspekty, szczególnie jak jest bardzo ciepło. Oczywiście miałam to zrobić, ale zasnęłam, ponieważ nie spałam całą noc. Przyjechała do nas moja mama i zajęła się Kubą, a ja poszłam się zdrzemnąć, bo byłam bardzo, bardzo dzisiaj nie w formie i po prostu zapomniałam go otworzyć, a on się jednak bardzo szybko nagrzewa. No trzeba tego pilnować, także pamiętajcie, żeby, żeby inspekty otwierać, szczególnie jak jest bardzo ciepło, tak samo jak szklarnie, bo inaczej ugotują Wam się roślinki. Na szczęście większość z nich mogę wysiać jeszcze raz, bo patrzyłam, kalafiory do końca marca mogę wysiewać, więc jeszcze dzisiaj to zrobię. Brokuły zresztą też. No i zobaczymy, co z tego będzie.
A oto ogrodnik, który zabił wszystkie swoje roślinki.
Nie wszystkie.
Na swoim smutko samochodzie albo żalo aucie rozpacza nad tym, co zrobił tym żywym, pięknym stworzonkom. Ogrodniku, jak mogłeś? Kocie, odejdź od tego żarcia! Tam nie ma mięsa! Odejdź!